Gęsto tu od zła. Jest tutaj w dziwny sposób potężniejsze. A jednak panuje tu cisza. Czyżby sługi piekielne się pochowały? Ha! To wygląda ciekawie.
Ja, Kartas, wraz z zaufaną świtą, Alodią, Matiasem i Elezarem zapieczętowaliśmy to miejsce, siebie zamykając w środku. Choćbyśmy padli ofiarą deprawacji Mefista, nie zapomnimy o naszym obowiązku. Nawet po śmierci strzeżemy ciała Sankekura.
Kartas. Nie słyszałam wcześniej tego imienia. Wiem, że Sankekur został pokonany, ale to, co stało się później, jest owiane tajemnicą.
Więc w środku. Choćbyśmy padli ofiarą deprawacji Mefista, nie zapomnimy o naszym obowiązku.
Te sale były kiedyś piękne. W murach kryje się pobożność. Jak tak święte miejsce to byli paladyni. Zwrócili się przeciwko sobie.
Zdrajcy! Bluźniercy!
Nie możesz się równać ze światłością! Spójrz tam. Krew płynie z tego ostrza, jakby rana została zadana chwilę temu. Nienawiść przesiąkła do ich dusz. Wiem, jak przeprowadzić obrzędy, które odpędzą zło. To właśnie dlatego światłość mnie tutaj sprowadziła. Musimy zebrać splugawione ostrza i znaleźć odpowiednie miejsce do przeprowadzenia rytuału. Tylko wtedy duchy poległych wiernych będą mogły dostąpić odkupienia. Moje ostrze drży w oczekiwaniu!
Muszę czekać.
Czuł, że sam się zmienia, ale nie chciał na to.
Zmuszaj mnie, bym zrobił ci krzywdę!
Być na to nastawionym przez tak długi czas. Nie możesz się równać ze światłością. Wypadnij!
Nie możesz się ukryć światłości.
Nie jestem jeszcze gotów.
Światłość powinna ich ochronić. Ich wiara powinna... Musi nam się udać, by dać im spokój.
Nie jestem jeszcze gotów. Nie jestem jeszcze gotów.
Nie możesz się równać ze światłością! Tutejszy mrok. Czuję, że zbiera swoje żniwo. Ci paladyni tak długo cierpieli. Nie możemy zwlekać. Aby przeprowadzić rytuał, musimy znaleźć miejsce, w którym zakorzeniła się klątwa. Miejsce ogromnej nienawiści. Czujesz to? Nienawiść unosi się tu jak dym. To tutaj musimy przeprowadzić rytuał. Złóż tu przeklęte ostrza. Przybyłam tu pewna, że mogę oczyścić to miejsce ze zła. Wierzyłam, że moja wiara i moje ostrze mogą pokonać każdą ciemność. Ale teraz widzę, że światłość sprowadziła mnie tu w innym celu. Ci paladyni wiele przeszli. Choć Mefisto nadal wypacza tę ziemię, jego władza nad tymi duchami ustanie. Przynajmniej tyle mogę zrobić. Dobrze. Duchy uchwycą się swojej nienawiści. Ufam, że będziesz mnie bronił. Przynieśmy paladynom pokój.
Nie jestem jeszcze gotów. Muszę czekać.
Byłem świadkiem śmierci Sankekura. Poczułem magię Mefista ściskającą mój umysł. Nawet dziś, gdy wspominam tę chwilę, nie wiem, czy gniew odczuwam ja, czy on. Ale to nie umniejsza mojej wiary. Pamiętajcie, bracia i siostry, że tamtego dnia zwyciężyła światłość. Zjednoczyliśmy się. Pokonaliśmy najwyższe zło. Co więcej, dokonaliśmy tego razem. Ciemność nigdy nie przesłoni światłości. Naszym obowiązkiem jest o to zadbać. Dzień, w którym odkryliśmy spaczenie naszej wiary, był naszym odrodzeniem. Tego dnia upewniłem się, że walczę w imię światłości.
Tak. Wierzę, że tak. Paladyni wreszcie zaznali spokoju. Nie osiągnęłabym tego sama. Światłość jest w tobie silna. Muszę wrócić do Zarbinzetu. Opowiem pozostałym Zakarumitom o Kartasie i paladynach, którzy oddali życie, by opanować złowieszcze wpływy Mefista. Niech prowadzi cię światłość.